Witamy serdecznie hodowców i hodowczynie. Aukcja charytatywna, którą organizujemy poprzez portal aukcyjny PIGEBOOK na rzecz pana Wiesława Kurek z oddziału Okręgu Warszawa. Chcemy, żeby pewna grupa hodowców, których odwiedzamy, których spotykamy, z którymi mamy wizyty poprzez organizowanie aukcji ich indywidualnych, zawsze wychodzimy z taką prośbą o przygotowanie jednego gołębia dla pana Wiesława. Grzegorz Dębkowski to hodowca, u którego gościmy, i hodowca, którego poprosiliśmy o przekazanie jednego, ale wyjątkowego gołębia. Grzegorz, co to będzie za gołąb, który po części będzie reprezentował i będzie odpowiedzialny za twoją cegiełkę, którą dokładamy do tej aukcji charytatywnej?
No, witam wszystkich hodowców. Prezentujemy gołąbka o numerze PL0406, 24 rok, numer 943. Ojcem tego gołąbka jest podwójny wnuk Armando, jak również jest wnukiem do pełnej siostry Porsche 911. A mamą tego gołąbka jest podwójna wnuczka Golden Prince'a. Także bardzo fajne parowanie. Ładny samczyk, prawie w pełni przepierzony. Bardzo ładnie leży w ręku, także przekazujemy tego gołąbka na aukcję charytatywną.